Ale ja jestem głodny i cię zjem.
O nie! Przecież ci pomogłem.
Eee.
O nie! Podnieś prawą łapę i przysięgaj.
No dobra.
Ale nie tą. Oj, nie tą. Tą.
A ja chcę tą.
Ale ta jest prawa.
A ja chcę lewą.
No dobrze, to proszę powtarzać za mną. Niech mi słońce będzie świadkiem.
Niech mi słońce będzie dziadkiem.
Świadkiem, świadkiem.
Dziadkiem, dziadkiem.
To dobrze. Niebo, ziemia i baobab.
Niebo, ziemia, baobab.
No dobrze, proszę powtarzać dalej.
Tak.
Że nie ruszę nawet wąsem.
Że nie ruszę nawet dziąsłem.
Wąsem.
Dziąsłem.
No dobrze.
No.
I pozwolę wam dalej pójść bez obaw. No.
Co? Co? Ja mam wam pozwolić iść bez obaw? Nie, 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 nie. Najpierw to ja się muszę zastanowić. Zastanowić.
Nie ma się co zastanawiać.
No dobrze, możecie iść bez obaw. Ale ty niekoniecznie.
Ale moi drodzy, z tego wszystkiego to ja zapomniałem, po co my przypłynęliśmy do Afryki.
Przypłynęliśmy po to przecież, żeby leczyć chore małpy.
Ach tak, wyleczyć chore małpki. Ale ja nawet nie wiem, gdzie takie małpki mieszkają. A co to? Ta małpka właśnie spadła z drzewa. Pewnie jest bardzo słaba. Tak, to na pewno jedna z tych chorych małpek. Moi drodzy, będę potrzebował pielęgniarkę. A kto jeszcze, kto nie był? O, zapraszam.
Pielęgniarki dobrze się sprawują.
Cześć, jak masz na imię? Brawa dla Kai.
Zapraszam cię na krzesełko, proszę usiądź sobie, dobrze. Przytrzymaj naszą małpkę, tak ją przytul i głaskaj, żeby dobrze się czuła, dobrze. Możesz jej zaśpiewać jakąś kołysankę, ale niekoniecznie. Co powinniśmy najpierw zrobić? Yy, tak? Właśnie, najpierw musimy małpkę zbadać. Dlatego zmierzymy temperaturkę. Ja tutaj mam taki malutki termometr, o.
I to jest wielki termometr.
A tam wystarczy. Dobrze. Przytrzymaj termometr, dobrze. Dobrze. I co my tu mamy? Oj, oj, oj! Co my tu mamy? pięćdziesiąt pięć stopni. I co teraz? Co powinniśmy zrobić w takim wypadku?
To jest wysoka temperatura.
Proszę?
To przyjdzie na bloga, przyjdzie na bloga.
Ale w środku dżungli? Wiem, wiem. Zrobimy zastrzyk. O. Ja tutaj mam taką malutką strzykaweczkę. O.
To wygląda jak ogromna
Tak, wystarczy. Dobrze. I zrobimy zastrzyk w pupkę.
O.
O tak, dobrze. Uwaga, uwaga, tylko mocno trzymaj małpkę, dobrze? Uwaga. I...
Tomkowi niechcąco.
Jeszcze ogonek. Dobrze, przytrzymaj ogonek. Uwaga, uwaga. I... O! Gotowe. I musimy rozmasować, żeby małpkę nie bolało. Dobrze. Przytrzymaj. I jak nasza małpka się czuje? Lepiej? Lepiej. O, małpka chce mi coś powiedzieć. Małpka mówi, że gdyby nie nasza dzielna pielęgniarka, na pewno byśmy sobie nie poradzili. Wielkie brawa dla naszej pielęgniarki.
No i brawa dla doktorka, że wyleczył małpkę.
O, co to?
Co?
No spójrz, widzisz? Ludzie!
Wielbłądy!
To karawana!
Hej, hej! Zaczekajcie na nas! Będzie raźniej podróżować! <laughs> Wracamy do domu!
Wracamy do domu! Ha, ha.
A teraz podniesiemy sobie rączki do góry i będziemy machać. Jesteście gotowi?
Gdzie był? Pytacie, no właśnie, gdzie był? Zaciera się wszystko, nie wierzę już w to. Wiem tylko, że chwilę nieziemskie przeżyłam. I wracam nareszcie tam, gdzie jest mój dom. Choć mi mówię tyle, tu świata ogromna, to jednak za chwilę
Moi drodzy, na tym naszą bajeczkę zakończymy.
Chociaż jeszcze nieraz do niej powrócimy.
Do niej i do wielu innych wartych przypomnienia.
A na dzisiaj to już koniec, więc dziękujemy Wam za pomoc i do widzenia.
Do widzenia.